Dzisiaj na kanał wrzucamy odcinek specjalny, który jest właśnie nagrywany tego samego dnia. Jest to odcinek specjalny z tego względu, że właśnie dzisiaj dojechała do nas dostawa SRPyro. I pokrótce chcielibyśmy opowiedzieć o produktach, które do nas dotarły na magazyn, o nowościach, o kilku dobrych, sprawdzonych produktach, które znowu się u nas pojawiły. I prezentację zaczniemy od produktu, bez którego absolutnie nie wyobrażam sobie Sylwestra. Moskitosy. Nowością, którą chcemy zaprezentować, są smoki TS40 o gramaturze 90 gram neku, CLE7036R. Wszystkie linki do tych produktów znajdziecie w opisie tego filmu. One się charakteryzują tym, również mają 90 gram, tak jak tamte poprzednie smoki, również są na draskę, charakteryzują się szybszym działaniem, czyli po prostu są bardziej dynamiczne i robią mocniejsze zadymienie. Tutaj mamy je dostępne w 7 różnych kolorach. Jak już jesteśmy przy dymach, nie może zabraknąć oczywiście dymów M18. Są one w metalowych puszkach. Do złudzenia przypominają prawdziwy granat M18. Mają zawleczkę, czyli odpalane są również inicjowane jak prawdziwy granat. Myślę, że doskonale znajdą zastosowanie wśród graczy ASG. Produktem, którego dość długo nie było w naszej ofercie, jest to wyrzutnia bramy Door to Hell, bramy do piekła. Wyrzutnia ma 100, 150 strzałów, kaliber 20 mm. Tak wygląda, taka wielkość. Kolejna wyrzutnia Color Crossette, 49 strzałów, kaliber 20 mm. Jak sama nazwa wskazuje, są to kolorowe krosety. Strzela pojedynczo, później rzędowo. Doskonale znajdzie zastosowanie w pokazach pirotechnicznych, w amatorskich pokazach pirotechnicznych. Wyrzutnia, na którą czekało naprawdę dużo osób, Brokat Sky Terror. Jest to pozycja, której wydaje mi się, że już nie musimy przedstawiać. Bardzo ładne efekty, oczywiście link do produktu i do filmu znajdziecie również w opisie tego filmu. Wyrzutnia Supernowa, jest to wyrzutnia finałowa, 20 mm, 150 strzałów, czas działania około 15-20 sekund. Bardzo fajna, efektowna kostka, która zwieńczy nie jeden pokaz fajerwerków. Dotarły do nas również zestawy rakietowe. Zestaw Rabbit Invasion, czyli inwazja królików. Bardzo fajny czerwono-biały kolor, który rzuca się w oczy. Kolejnym zestawem jest to zestaw The Last Day, aż 27 rakiet w trzech różnych rozmiarach. Tak się ten zestaw prezentuje. Kolejny zestaw, 15 rakiet w trzech różnych rozmiarach. Gods of Egypt, Bogowie Egiptu. Najwyższy wulkan w naszej ofercie, 250 gram neku. Ma taką dosyć sporą wielkość, wysokość, złoty, kraklingowy efekt. Tak się prezentuje.
Kolejną nowością są neonowe zimne ognie, 10 sztuk w opakowaniu, kolory te co widać. Kolejne pozycje, których przez pewien czas nie było, pojawiły się w troszeczkę zmienionej odsłonie. Jest to Kung Fu Chicken oraz Viking. 72 strzały. Zdecydowaliśmy się, że włożymy te wyrzutnie w takie twarde opakowania, twarde pudełka. Z tego względu, że te wyrzutnie miały strzały kątowe na samym początku i na samym końcu. I ta po prostu wyrzutnia była taka w takim dziwnym jakby trochę kształcie, więc dlatego zdecydowaliśmy się, że włożymy ją po prostu do takiego kartonika. Optycznie jeszcze zwiększa, ta wyrzutnia się nam optycznie jeszcze trochę powiększa i jest to po prostu ładniejsze, bardziej schludne opakowanie. Także, ale wyrzutnia oczywiście w środek jest ten sam. Kung Fu Chicken i Viking. Tutaj oczywiście w najnowszej dostawie pojawia się Weryjna Bezpieczność, czyli Służba Bezpieczeństwa. 100 strzałów, 20 mm, Lion King, Król Lew, Trump, 64 strzały, czyli te kostki, które już były wcześniej dostępne. Nowością są takie malutkie fontanny. Jedno opakowanie mieści 10 malutkich fontanienek. W całym takim blistrze znajduje się 20 pudełeczek, czyli mamy taki po prostu dyspenser do sprzedawania. <clears throat> Następnie wydaje mi się, warte uwagi są wyrzutnie 200-strzałowe 20 mm, Underground i Pyromaster. Tutaj 150 strzałów Megabomb X również wróciła do naszej oferty. W zeszłym roku jej praktycznie nie było. I z tych większych compoundów wydaje mi się, że warto przedstawić nowości, które w tym roku przyjechały. I są to wyrzutnie Fireworks Show. Wrzucimy w komentarzu tego filmu odnośniki do filmów z tymi wyrzutniami. Niektóre z nich również testowałem już osobiście. Również testował je Mahony. Wypadają całkiem nieźle, także wydaje mi się, że jest to fajny taki powiew trochę świeżości. Mają bardzo ciekawe kompozycje, bardzo ciekawe efekty i co najważniejsze, bardzo ciekawe podkręcone kolory. Także wydaje mi się, że są to pozycje godne uwagi. Oczywiście wraca tutaj do gry nasz stary, dobry, sprawdzony compound Valhalla. I jest nowością w tym roku compound Achtung, 225 strzałów, mix kaliber. Nowością również w naszej ofercie jest wyrzutnia Iron Fan 42 strzały, kaliber 25 mm. Jest to wyrzutnia z efektem Ghost, także całkiem fajny, ciekawy efekt. Możecie również sprawdzić filmik w opisie.
Jeszcze tutaj mamy takie wyrzutnie w czarnej szacie graficznej. Są to wyrzutnie przeznaczone na profesjonalny rynek do tworzenia profesjonalnych pokazów pirotechnicznych, z tego względu, że mają w sobie jeden efekt powtarzany 25-krotnie. I w zależności od nazwy wyrzutni różnią się one efektami. Jest wyrzutnia Cobra, jest wyrzutnia Raging Red, która ma bardzo intensywny czerwony kolor. I jest wyrzutnia Are You Red z bardzo ładnym złotą palmą przenikającą również w czerwone migotanie. Także te produkty można również zakupować na rynek amatorski, ponieważ są w klasie F2 i na przykład można je łączyć do swoich jakichś pokazów pirotechnicznych, amatorskich czy profesjonalnych. Wydaje mi się, że sprawdzą się bardzo dobrze. Zresztą znalazły już uznanie wśród kilku firm w Polsce robiących pokazy. W tym w zasadzie my też ich dosyć często używamy. Warto również wspomnieć, że w naszej ofercie znajdują się mix kartony i to wyróżnia nas na rynku. Mix karton jest to nic innego jak jeden karton z wymieszanym asortymentem. Jest to wygodne rozwiązanie dla osób, które handluje w hurcie oraz dla osób, które lubią różnorodność. Także tutaj przedstawiamy po części, po kolei nasze mix kartony. 25-30 mix. Jest to 30 mm, 25 strzałów. Tutaj są 20 mm, 25 strzałów, 16 strzałów. Tutaj jest też 25 w innych szatach i z innymi efektami. Myślę, że z hitem ostatnimi czasu stała się wyrzutnia Poison. Tutaj oczywiście też ta wyrzutnia Poison jest. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą z nami, naszymi produktami, możecie nasze produkty znaleźć u licznych dystrybutorów w całej Polsce, jak i również na stronie www.srpyro.pl. Zapraszamy do kontaktu.